Cieszę się, cieszę się, cieszę się, cieszę się, cieszę.
La, la, la. Jaki cudownie piękny dzień, Otis!
A dałoby się zrobić coś, żeby ten dzień był absolutnie piękny?
Mogę przynieść ci piłkę, panie. Hej!
Zaś się coś śni?
O, mój dobry, gadający piesek.
Usiądź wygodnie. Wiem, że lubisz włożyć stopy do świeżo wybitych monet.
O, o, masz małe co nieco.
A, Otis, jestem najszczęśliwszym gadającym psem na świecie.
O, mam już wszystko, czego zawsze pragnąłem. Dlaczego mój sen musi mieć tak gorzkie zakończenie? Przynajmniej dzięki odśnieżarce doktora Pabluma odśnieżanie będzie proste i przyjemne.
Ej, ja.
Jest instrukcja obsługi.
To poczeka, patrz na to, to przysłówkownik. Aktywuje przysłówki, zaraz pokażę. Zrób coś.
Cały czas coś robię, ja się ogrzewam.
Ogrzewasz się? Szybko, szybko.
O, to jest po prostu normalnie niesamowite. Ogrzałem się błyskawicznie.
Czasowniki opisują działanie, czyli mówią, co robisz. Przysłówki mówią, jak to robisz. Ogrzewałeś się, ogrzewać to czasownik. Ogrzałeś się szybko. Szybko to przysłówek, który mówi nam, jak się ogrzałeś.
To wspaniałe urządzenie. Niesamowite. Musi być... Musi być sposób, żeby zarobić na tym.
Boże, co za jakaś łapa.
Jak coś się wam spodoba, mówcie.
To! Czy to nie te dwa znane nam zbiry? Łasiczka i Pablo? Nikt już nie pilnuje, kogo wpuszczają do telewizji.
Czasowniki opisują działanie, ale ja chciałbym wyciągnąć z nich więcej.
Próbowałeś przysłówków?
Przysłówków?
Tak, właśnie. To słowa, które opisują jak, kiedy lub gdzie coś się dzieje.
Jak zamierzasz zjeść ostro?
Nie ma Wi-Fi!
Niechlujnie, to znaczy, że zrobisz przy tym bałagan.
Będę jadł czysto, czyli e, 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 czysto.
Dziękuję.
Dzięki memu przysłówkownikowi sprawię, że zjesz niechlujnie. Niechlujnie. Jeszcze jedno, przysłówki mogą też wpływać na inne przysłówki, więc można je Zupełnie, całkiem, strasznie niechlujnie. Strasznie niechlujnie.
Muszę się umyć.
Umyj się więc z przysłówkiem natychmiast, czyli od razu, szybko. Myj się natychmiast, natychmiast. Popraw swoje przysłówkiem naszym przysłówkownikiem.
Taka środa! Muszę się drzeć.
Zamów go bezzwłocznie.
To niemożliwe!
Ej.
Bezpiecznie!
Po co ci coś takiego?
Żeby w szkole czas mijał szybko, szybko! I żeby wakacje mijały powoli, powoli.
Na, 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 na. Na, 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 na.
A piątki dostawałbym łatwo, łatwo.
Na, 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 na.
Tato, mogę kupić dziwną rzecz z telewizji?
Na, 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 na.
Trochę dziwną czy bardzo dziwną?
Bardzo dziwną.
Dobrze, skoro jest bardzo dziwną.
Marzysz o tym, o czym ja? Tak, czas coś zjeść. Nie. Z Łasiczką i Pablunem zawsze są jakieś kłopoty. No tak, i czas zjeść.
Będę bogaty i już nigdy nie będę musiał odśnieżać. Krok pierwszy, pchnij dźwignię lekko. Dałeś przysłówkownik. Chcę się ogrzać szybko.
Wspaniała wiadomość! Reklama zadziałała! Ktoś właśnie zamówił przysłówkownik. Już go wysłałem.
I już niedługo miliony. A gdzie ten nasz, bo chcę się ogrzać? Ten nasz Kubuś nawet był tylko jeden. Może on się porwie? Musimy go odzyskać natychmiast! A natychmiast znaczy już!
Wypełniać, wypełniać, instrukcja. O, a do czego to ma służyć? Patrz, jak chcę to posprzątać? Natychmiast! Natychmiast!
Fortunately free.
Też chcę spróbować!
Każdy może się pobawić.
Gotów.
Truman chce się znać na dinozaurach? Całkowicie! Całkowicie!
Nic się nie dzieje.
A powiedz nam coś o dinozaurach.
Naukowcy sądzą, że Sinosauropteryx miał pomarańczowe pióra i ogon w pas. Nie wiedziałam. Ja też nie. Przysłówki są ekstra. Spic, to teraz boli głowa. Może nie szczeka.
Zupę zjadłam, tyle przestałam, jeszcze się nie zagotowałem te jajka.
Cichutko. O, a gdyby Kubuś jadł czysto, czysto. Jestem Zbyt niezdarna na balet. Możesz tańczyć wdzięcznie, wdzięcznie. To coś działa! Tańczę wdzięcznie! Niestety nie mówiłem, że masz jakoś lepiej chodzić.
Tam jest nasz przysłówkownik i gadający pies.
Otis, to na pewno dobre przebranie? W zimie?
Wracaj. Chodźmy wziąć to, co nam się należy.
No i jak, tatku, ta dziwna rzecz?
Jest po prostu niesamowita.
Przepraszam. Jestem Edgar Łasik z Agencji do Spraw Modyfikowanej Żywności i Czasowników.
A w czym mogę panu pomóc?
Te małe potwory, dzieci, mają zakazane urządzenie modyfikujące czasowniki.
Reklamowali je w telewizji.
Proszę oddać urządzenie właściwym władzom. Mnie.
Myślę, że pan Łasik to naprawdę łasiczka. Ma fałszywe nazwisko i sztuczne wąsy. Też tak sądzę. Pewnie i Pablo gdzieś tu jest.
Sio!
Mówiłam, żebyś tym nie rzucał. Nie masz czym się bawić, powiedziałam.
Lepiej oddajcie urządzenie. Najwyraźniej wywiera niedobry wpływ na miejscową roślinność.
Masła!
No bez przesady.
Tak mi przykro. Lepiej oddać to urządzenie natychmiast.
Nie rzucaj!
To znaczy od razu.
Nie rzucaj!
Próba odebrania go skończy się nieudanie! Nieudanie!
Najpierw zadzwonię do ministerstwa i spytam, czy ten facet nie jest oszustem.
O, widziałem, co zrobiłaś.
Wasza próba może się skończyć zupełnie okropnie, opłakanie, nieudanie. No to jak?
A, zawsze ten gadający pies. Ach, nie wygramy, póki mogą przeciw nam używać przysłówków. Gdybyśmy mieli własny przysłówkownik.
No niestety zbudowałem tylko jeden i malutki prototyp do testowania.
Czy ten malutki działa?
Niezupełnie. Gdy coś działa zupełnie, robi wszystko to, co ma robić. A mój prototyp działa niezupełnie, bo nie robi tego wszystkiego, co powinien robić. Dokładnie tak, jak powinien to robić Otis.
A więc weźmiemy coś jeszcze. <laughs>
Użyjcie przysłówkownika i zróbcie bałwana natychmiast. A gdzie zabawa? Nie pokonacie nas! My mamy przysłówkownik!
A my mamy drugi. <laughs> Oddajcie go bezzwłocznie.
O!
Bezzwłocznie! O nie, to działa!
Muszę wrócić bardzo szybko, bardzo szybko!
O, poddać się całkowicie!
Całkowicie!
Za krótki zasięg. Podejdź bliżej, bo znów nic nam się nie uda i to zupełnie.
Słyszysz? Nie może podejść.
No to zróbmy sto śnieżek. Błyskawicznie! Błyskawicznie!
To jedna z najdziwniejszych rzeczy, jakie się tutaj zdarzyły.
Rzućcie mi to! Natychmiast!
Natychmiast!
Słyszeliście?
Włączaj to! Teraz! Nie w tę stronę!
Nadlatują!
Musimy się poddać.
O nie! Śnieżki, lećcie bardzo, bardzo powoli! Bardzo, bardzo powoli!
Znowu ten gadający pies! Ej, ej, ej.
Marto, zabierz przysłówkownik do domu i zawołaj tatę. Tylko ostrożnie.
Dobrze? Ostrożnie, delikatnie!
Zepsuł się tak łatwo. Zażądam zwrotu pieniędzy. Zwracamy pieniądze niezadowolonym ofiarom, yy, klientom.
Oddałeś mu nasze pieniądze?
I co? Spójrz, to nie zgasło. Naprawi się.
Serio? Wygląda, jakby zepsuło się doszczętnie.
Nie tak głośno. O, teraz zepsuło się doszczętnie.
To było bardzo dziwne. Może oni są całkowicie okropni i źli, ale bez nich nie zobaczylibyśmy tego.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Mini Mini Start International Polska. Reżyseria Elżbieta Kopocińska, dialogi polskie Piotr Radziwiłowicz, dźwięki montaż Janusz Tokarzewski, kierownictwo produkcji Dorota Nyczek. Wystąpili Marta Agnieszka Kunikowska, Helenka Beata Wyrąbkiewicz, Tadek Grzegorz Drojewski, Truman Anna Apostolakis. W pozostałych rolach Gosława Biernat, Jacek Król, Paweł Szczesny, Janusz Wituch, Adam Pluciński i inni. Piosenkę tytułową śpiewał Tomasz Steciuk.